Najgorsza seria Deadpoola. Jakby to jakoś ładnie zacząć. Jakiś czas temu na moim kanale skończyłem serię omawiania historii z runu Daniela Waya. Była to seria komiksów o Deadpoolu wydawana od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwunastego roku, dla takiej perspektywy, jakie to były czasy. I jakby to łagodnie powiedzieć, już nawet wtedy, kiedy tylko skończyła się, budziła sporo kontrowersji wśród fanów. Niektórzy nazywali ją najgorszą serią Deadpoola w tamtych czasach, niektórzy jeszcze dzisiaj ją tak nazywają i może po prostu już na początku moje zdanie. Czy jest to najgorsza seria Deadpoola? Nie. Czemu tak mówię? Bo nie przeczytałem wszystkich yy, serii Deadpoola, więc nie mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ta jest jakaś najgorsza, bo wiecie, nie widziałem wszystkiego, więc nie mam za bardzo jak ocenić. Ym, dlatego to jest już takie następie. Druga sprawa. Będę tutaj się potem odnosił z, do różnych części tej historii, jakichś różnych wątków, może jakieś spoilerowe rzeczy i zakładam, że jesteś moim widzem, a jeśli nie, no to może ko-, jakieś te materiały moje z tej historii kojarzysz. Jeśli nie, to naprawdę zachęcam przed obejrzeniem tego, zajrzenie tutaj pod ikonkę i w prawym górnym rogu właśnie wstawiłem montaż tych wszystkich historii, trzy godziny i znasz już całą serię. Jest też playlista, ale ten montaż pomija te wszystkie wstępy i tak dalej, więc zachęcam do obejrzenia montażu i wrócenia tutaj, chyba że już znasz mniej więcej część, większość, czy może te wszystkie historie, o których mówiłem, no to jak najbardziej nie widzę teraz problemu w oglądaniu tego dalej. Więc teraz, jak już pewnie dużo oglądających się odłączyło, od czego by tutaj zacząć? Może troszkę więcej o Danielu Way, bez jakichś takich szczegółów, po prostu, wiecie, on nie jest jakimś takim scenarzystą, który nagle dostał nie wiadomo skąd serię Deadpoola, skąd on się wziął, kto to jest i tak dalej. Miał już sporo wcześniejszych, y, fajnych serii, które nie budziły aż takich kontrowersji, były nawet, powiem, że dość pozytywnie odebrane przez fanów tych postaci, chociażby seria z Ghost Ridera mi się podoba, widać już tam takie zalążki właśnie tego typu pisania, jak w Deadpoolu potem będzie, czy Wolverine Origins, nie jak tutaj jest Wolverine Origin, tylko tam wyżej mam taką, a zresztą aż tutaj zdejmę na potrzeby tego filmiku, Wolverine Origins. Jest to e, seria, o już pajęczyna, <laughs> komiksów, którą, za którą też odpowiadał i tutaj w dalszej części tej serii właśnie wprowadził wątek Deadpoola, a potem właśnie tych komiksów akurat nie omawiałem, więc może kiedyś omówię, a potem pojawiło się więcej Deadpoola tam w dalszej części serii i dostał własną serię właśnie o Deadpoolu, więc to nie jest ktoś, kto nie miał żadnego doświadczenia z postaciami otaczającymi Deadpoola, bo tutaj mamy Wolverina i tak dalej. Miał już sporo innych serii na koncie, więc czemu akurat ten Deadpool jest taki dość budzący kontrowersje? Pomyślałem, że zacznę te badanie tej serii od podzielenia jego runu na kilka różnych jakby rozdziałów czy segmentów, aby to jakoś jeszcze bardziej tam na drobne czynniki rozłożyć, więc zaczniemy od Deadpoola Najemnika.
Zaczynamy już od samego początku serii, kiedy Deadpool jest dalej takim najemnikiem, żądnym pieniędzy, zabawy, ten, wiecie, szalony, typowy najemnik, yy, wygadany i tak dalej. I są to na początku nawet naprawdę fajne historie. Te początkowe historie mi się bardzo podobały. Fajny wstęp z Secret Invasion, gdzie załatwił fajnie Skrulli inteligencją. Nie był to taki tam, wiecie, idiota, który... Jak zresztą zaraz przejdę, który co, ale naprawdę było u niego widać, że zna się na swojej robocie, ma dość takie swoje nietypowe metody, przy okazji poczucie humoru i tak dalej, ale fajnie Skrull rozpykał, potem dobra, nie udało mu się dostać pieniędzy, bo Norman Osborn ukradł y, plany do pokonania królowej Skrulli i tutaj fajne znowu przejście do kolejnego jakby eventu w Marvelu, czyli to, że Norman Osborn był bohaterem narodowym, y, przejął kontrolę nad S H I E L D, złożył kilka drużyn i tak dalej, no i dobra, potem mamy taką drobną historyjkę, nieważne, Deadpool kontra zombie, taka tam nic nieznacząca, niech sobie jest, tak, średnia taka, no dość przeciętna, ale no taki zapychacz powiedzmy. I potem znowu przechodzimy do większego wątku, czyli Norman Osborn chce się pozbyć Deadpoola, bo jest dla niego zagrożeniem, że Deadpool wyda to, że Norman Osborn nie jest wcale taki super i że te plany ukradł. I tutaj znowu jest fajnie. Deadpool kontra Thunderbolts, fajna historia, crossover z innym fajnym scenarzystą. Później Deadpool kontra Hawkeye, czyli Bullseye w przebraniu, bo to chodziło o Dark Avengers. Kolejne fajne nawiązanie do tego, co się działo w tym całym świecie. I po tej historii nagle Deadpool stwierdza, że zostanie piratem. No bo tak. I dobra, pomysł fajny, jakby tam Deadpool może coś więcej takiegoś porobił. Był to taki, ja już dobrze pamiętam, dwuzeszytowy zapychacz, który był po prostu głupi. Jedna rzecz, kreska mi się średnio podobała, no ale kreska w tym wszystkim to jest dość zależne od czytającego, innym się spodoba, innym nie, ale historia była po prostu głupia, bo całkiem burzyła obraz tego Deadpoola, którego poznaliśmy przez wcześniejsze zeszyty, czyli właśnie tego ogarniętego, można powiedzieć, na swój sposób najemnika, który no, nie ogarnięty, ale ogarnięty, no bo nie był głupi. Mógł sprawiać wrażenie głupiego, ale był profesjonalistą, był profesjonalnym najemnikiem po wielu szkoleniach, latach służby i tak dalej. I już na samym początku zrobi się z niego idiotę, który nie wie, że łódź podwodna wchodzi pod wodę i myślał, że utopił łódź, po, że utopił łódź podwodną. Aż nie, nie chciało mi to przez gardło przejść. I po co? Tylko po to, żeby potem w kolejnym zeszycie była jakaś możliwość zakończenia historii, że na now- nowym statkiem wysadzi tą podwodną łódź nuklearną, żeby pokonać prawdziwych piratów. I to było tylko po to. To było takie coś, czego strasznie nie lubię, czyli pi- pisanie postaci pod historię, a nie pisanie historii pod postać. Bo nie mogło być tak, że Deadpool po prostu jakoś fajnie z tego wyszedł, tylko już na samym początku historii trzeba było zrobić z Deadpoola idiotę, Gościa, no byłego wojskowego i tak dalej, który nie wie, co to jest łódź podwodna. Zrobiło się z niego idiotę tylko po to, żeby potem można było to wykorzystać do zakończenia historii. I ogólnie ta cała historia jego bycia piratem, no to był już taki pierwszy, yy, większy, no bo były niby te zombie wcześniej, ale jeszcze przechodziło w miarę, ale ten pirat, no to... Yy, przynajmniej były fajne skiny <laughs> do Marvel Heroes, które już nie działa i fajna okładka była, no ale tyle z tego. Deadpool bohater to jest drugi segment tego runu, że tak powiem, czyli Deadpool po tym jak był piratem, nagle postanowił zostać bohaterem, no bo spodobało mu się robienie czegoś dobrego, jakby. Tak mniej więcej to można powiedzieć. Powody, dla których chciał być bohaterem, no to dalej były takie, no, dość wiecie, Deadpoolowe. Yy, sami nie wiedzieliśmy przez jakiś czas, ale dobra. Postanowił zacząć swoją drogę do zostania bohaterem od dołączenia do X-Menów. I tutaj znowu ta seria, ten run nabrał, nie wiem, wiatru w żagle. Jest to, ta, to, to, ta historia, <laughs> jak chcę dołączyć do X-Menów, to jest chyba moją jedną z ulubionych, jeśli nie ulubioną z tego całego runu. Czemu znowu tutaj mamy Deadpoola, takiego, wiecie, niby głupka, niby tam coś robi, szalony, X-Meni go tam chcą powstrzymać. Yy, ale jednak tak naprawdę wszystko miał zaplanowane i to było dla dobra X-Menów. Podstawił się, żeby zrobić z X-Menów bohaterów. I to mi właśnie przypomina znowu tą pierwszą historię ze Skrullami, gdzie Deadpool na ten swój nietypowy sposób mimo wszystko widzimy u niego te doświadczenie, czy ten jakiś taki nietypowy sposób myślenia, yy, który rozwiązał problem. No i że tutaj to było z X-Menami, to nie wiem, czy to znowu może był jakiś crossover z jakimś innym scenarzystą, czy Daniel Way tutaj znowu sam tak fajnie to zrobił. Yy, ale ta historia po prostu znowu była fajna i zaraz potem idziemy do kolejnej fajnej, czyli Deadpool jedzie do Nowego Jorku i tam się widzi ze Spider-Manem. Tutaj akurat yy, nie było to jakoś, jakoś super ambitne, było to bardziej wprowadzenie Hitmanki, bo jeśli się nie mylę, to było takie rzucenie Hitmanki, yy, przedstawienie, żeby Hitmanki mógł zacząć swoją serię, ale było kilka fajnych interakcji. Yy, o ile początek historii był w miarę taki według mnie fajniejszy, czy tak nawet dwie trzecie historii było fajniejsze, to już końcówka była taka troszkę też wymyślona może troszkę na siłę, te rozwiązanie tego wszystkiego. Ale dobra, to jest znowu taka dość solidna historia. I co się dzieje potem? Potem Deadpool zostaje szeryfem, taki jednozeszytowy zapychacz, nawet sympatyczna historia, taka akurat śmieszkowa, czemu nie? Podobała się wam chyba też. I potem Deadpool jedzie do Vegas, tam jest Weasel, Tak wciśnięty dość na siłę i ta historia w Vegas, czyli to jak był w kasynach i tak dalej, była dla mnie taka troszkę męcząca w czytaniu, ale okej, potem mamy jeden zeszyt z Ghost Riderem i fajna interakcja, bo tak fajnie się czuło w tej jego serii, w tej serii Daniela Waya do tej pory tą obecność Deadpoola w tym większym świecie, gdzie tam co chwilę to było Deadpool kontra ktoś, czyli tutaj Deadpool kontra Skrulle, tutaj Deadpool kontra zombie, tutaj Deadpool kontra Thunderbolts, Deadpool kontra Bullseye, czyli yy, Hawkeye, a raczej na odwrót, że Hawkeye, czyli Bullseye, potem Deadpool Pirat, no to takie nie wiadomo co, Deadpool i X-Meni i co chwilę pojawiały się tam jakieś inne postacie. Ten Deadpool Sheriff też, no, jakoś tak fajnie przejdzie, na początku była śmieszkowa stawka z Thorem, no i tutaj mamy znowu Weasel, okej, Ghost Rider, fajnie, yy, nie było go za dużo, ale fajnie było widzieć interakcję Deadpoola z innymi postaciami. Później historia, jak Deadpool przyłącza się do drużyny Kapitana Ameryki, nawet fajna, jeszcze do niej wrócimy. I dobra, jakoś to jeszcze w miarę idzie. Deadpool kontra Dracule, czyli wampiry, to już tak zaczynało troszkę odchodzić. Dziewczyna nie chciała z nim pójść na lody na końcu historii, więc tutaj to bohaterstwo zaczynało już mu się powoli burzyć. Ale mimo wszystko dalej sympatyzowaliśmy, dobrze to powiedziałem słowo, z Deadpoolem, no bo tak jakby chcieliśmy go wspierać w tej drodze do stania bohaterem, do stania się lepszym. Tak no po prostu mu kibicowaliśmy mu. No i wtedy zaczyna się kolejny problem. Deadpool, autodestrukcja. Tutaj zaczyna się kolejny problem. Nagle się pojawia najemnik z kosmosu Macho Gomez, tak nie wiadomo skąd. Ściga Deadpoola, bo tam Deadpool mu niby jakieś tam zlecenie załatwi i tak dalej. Dobra, Deadpool go pokonuje i leci w kosmos. Tam ocalił kilka cywilizacji i tak dalej, zniszczył zły księżyc i nagle stwierdził, że bycie bohaterem to, to w sumie nie jest takie fajne, że ocalił tutaj tyle rzeczy, a jakoś tam nikt go nie pochwala i tak dalej. Wrócił na ziemię, yy, wszyscy znajomi, których tam jakoś oszukał, czy źle potraktował, yy, się na niego tam no, wzięli przez moment, go yy, załatwili i Deadpool stwierdził, że chce umrzeć. I dobra, tutaj się zaczyna taki problem, no ja nawet, że te historie w kosmosie były takie meh, yy, i tutaj nagle Deadpool chce sam siebie załatwić, tak, no, chce się zabić, jak mu tutaj kibicować, tak szczerze. No ale dobra, no tak czytamy tutaj potem przez dużo, dużo historii, yy, jak Deadpool próbuje yy, sam doprowadzić do swojej destrukcji, ale wiecie, trochę ciężko z jego czynnikiem gorącym i tak dalej, no to tutaj mamy potem znowu crossover z Hulkiem, później trafia do psychiatryka i okej, tak szczerze, ta historia w psychiatryku też mnie męczyła. Jakby, nie wiem, jakby to powiedzieć, tak jakby próbowała jakoś taki fajny sposób na taką ucieczkę Deadpoola znaleźć i, i tak dalej, ale no nie wiem, jakoś to męczące dla mnie było znowu czytanie, podobnie męczące.
Jak tamta wcześniejsza historia, o której mówiłem i kurczę. Tutaj coś się zaczyna też znowu sypać. Właśnie jak ten Deadpool, no jak, jak mu tutaj kibicować? Ja nawet, no ciężka była ta historia w psychiatryku, ale okej, nagle jest w Londynie i na, nawet była zabawna ta historia w Londynie, ale to było takie w sumie zakończenie tej historii z psychiatryka i wraca do siebie. Jedyne co z tego psychiatryka dobrego wyszło, no to zły Deadpool, który i u was yy, yy, wam przypadł do gustu i dla mnie nawet yy, fajna postać. Yy, nie jakaś super najlepsza, ale czemu nie? Yy, odpowiadała na pytania wielu fanów, czyli co się dzieje z tymi wszystkimi częściami ciała, które Deadpool zostawia gdzieś tam za sobą yy, i co się z nimi <laughs> dzieje właśnie, no to, to była taka na to odpowiedź. Nawet było kilka tych fajnych zeszytów z, ze złym Deadpoolem. Historia jakaś nie była super ambitna, też ten cały wątek tam porywania dzieci i tak dalej, takie męczące było. No ale okej, było kilka fajnych interakcji, zwłaszcza na początku, jak ta była knajpa Taco, jak dobrze pamiętam. I okej, tutaj się pojawia serum. Deadpool bez mocy. Zły Deadpool został postrzelony serum, które odebrało mu jego moce i Deadpool był wkurzony, no bo tyle już chciał teraz znaleźć sposób na to, żeby się siebie pozbyć, a tutaj pojawia się zły Deadpool, dostaje serum, no i nie wiadomo, co się z nim stało, wydawało się, że umarł. Wydawało się, no bo potem wiemy, że oczywiście wraca na samym końcu. I okej, Deadpool, nawet fajna historia, yy, razem z X-Force yy, chciał znaleźć to serum, pojawił się Daken, pojawiło się troszkę innych postaci, znowu to, co lubię, czyli fajne interakcje między Deadpoolem i innymi postaciami, nie był znowu jakimś super idiotą, tylko coś tam fajnego nawet całkiem zaplanował i okej, udało mu się, stracił moce. I okej, okay, tutaj znowu stracił moce i nagle zachciało mu się żyć. Już nie wspomnę o tym, że na końcu tej historii z serum Deadpool tak wkurzył X-Force, że po prostu Wolverine chciał już Deadpoola sam załatwić i okej, mówi Deadpool, tylko pozwól, że jak Bobowi jakieś dobre miejsce załatwię. No i dobra, okej, czekamy wtedy te trzy dni, aż pojawi się Wolverine i załatwi Deadpoola. Ale nie, nagle Deadpoolowi zechciało się żyć. No i tutaj można powiedzieć, że akurat fajna historia, ta jego historia, jak dostał w tyłek od y, Trapstera i poszedł do Taskmastera, były nawet sympatyczne. Ale potem te całe męczenie się z tymi, no, blackami, czyli tam Black Box, Black Swan, Black Tom Cassidy i tak dalej, już wydawało się być takie na siłę. Nie dlatego, że historia była zła, no bo nawet była sympatyczna, fajnie się czytało, fajnie się widziało te starsze postacie, ale przez to, że już było tak jakby postawione, ta, to wiecie, ta akcja z Wolverine, Wolverinem, X-Force i tak, tak, tak dalej, no czekało się, aż ten Wolverine przyjdzie i Deadpoola załatwi, ale nie, Wolverine zapomniał, może tak tylko nastraszył, no bo kolega i tak dalej. Eee, zaczyna to się rypać. Deadpool nagle też nie odczuwa efektów raka. To okej, co się stało z tym super rakiem, który był taki super, że wysadzał Skrulle i tak dalej.
To już całkiem wątek porzucony, tak samo jak wątek wkurzonego Wolverina, który miał przyjść za trzy dni. No i kurczę, ech, zbliżamy się do końca, czyli ostatnia historia, gdzie tam był Tire i Slayback, no i tak jakoś zmarnowani mi się wydawali osobiście. Ta y, agentka, już zapomniałem jej imię, bo po prostu tak nagle się pojawiła, kiedy był zły Deadpool i potem się pojawiła na końcu i ta cała agentka, którą poznaliśmy tak na chwilę, za bardzo jakoś tak nie była przedstawiona, tylko w tych ostatnich komiksach dopiero, no i ona miała ten super plan, żeby się pozbyć Deadpoola. Takie to się wydawało dla mnie, kurczę, strasznie wcis- wciśnięte na siłę. To zakończenie serii było strasznie dziwne, jakby to kurczę powiedzieć, no nie wiem, jakby Daniel Way może myślał, że po tym y, zakończeniu, że po tym jak Deadpool stracił moce, y, ma jeszcze może z sześć zeszytów, czyli powiedzmy dwie historie, czyli wy- wypadałoby, że ta y, historia Deadpool Taskmaster i potem Deadpool i Blackie, no to jakby już zamiast, jakby był ten Deadpool i Taskmaster, czyli ten Deadpool bez mocy, jak sobie radzi, i potem kolejna historia zamiast tych Blacków, jakieś takie fajne zakończenie, coś może z Wolverinem, że no nie wiem, Deadpool nie, nie chce nagle znowu żyć, no bo zobaczył, że bez mocy jest w sumie takim, nie wiem, gówniakiem czy coś i yy, stwierdził, że, że dobra, Wolverine, yy, mój przyjacielu od już yy, tak dawna, <laughs> weź mnie skończ i to jakoś fajnie, tak honorowo Wolverine załatwia, takie jakieś, nie wiem, takie wiecie, takie coś przyjacielskie, jakieś takie Deadpool, kolego, już wszystko dobrze, to już będzie koniec twojej męki, no ale a potem się nagle na przykład Deadpool budzi i widzi tego złego Deadpoola czy coś, no nie wiem, takie jakieś bardziej może z szacunkiem dla tego, co się wcześniej pisało, by się to wydawało. No bo też mamy chociażby w tej historii ze złym Deadpoolem Kapitana Amerykę, który jakoś tak nie wierzy w to, to, że Deadpool ma złego bliźniaka, który tam robi zamieszanie. Mimo że dosłownie kilka historii wcześniej cała wspólna historia Deadpoola i Kapitana Ameryki polegała na tym, że były złe jakieś tam klony Kapitana Ameryki, Czarnej Wdowy, Moon Knighta i tak dalej. I jakoś to wtedy było w porządku, ale tutaj już nagle nie. O jeny, nie wiem, jak wydawało się jakby, kurczę, sam to pozapi- poza- zapominał te wątki, czy jakby to po prostu nie pisała jedna osoba, to mimo wszystko była seria Daniela Waya. Nie wiem, nie wiem, co się tutaj działo za kulisami, to jest problem. I tutaj może przejdźmy do jakiegoś takiego małego podsumowania. Zacznę od tego, że bardzo mi się podobało przedstawienie Deadpoola przez Daniela Waya, jak w tych historiach, co były te Skrulle czy X-Meni, czyli ten taki zakręcony, yy, szalony geniusz, można powiedzieć, który na swój sposób tak dziwnie, nietypowo yy, coś zrobi i jakoś wychodzi, no bo mimo wszystko ma te doświadczenie, ma te umiejętności, tylko tak, no wiecie, no taki Deadpoolowaty jest, myślę, można powiedzieć, ale strasznie leżały te takie, nie wiem, próby może wejścia w jakąś taką psychikę Deadpoola.
Podobało mi się, że tutaj miał te dwa dymki, że tak powiem, bez nawiązania do mnie, ten biały dymek i ten y, żółty dymek. I to dawało fajną dynamikę, y, kiedy Deadpool był raczej typem samotnika w tej serii. Y, nie miał jakiegoś stałego towarzysza, tam czasami się Bob pojawiał, czasami tutaj co, ja jeszcze tam coś, ale głównie był sam i jakieś takie wgłębianie się w psychikę Deadpoola, no to było, czy w charakter i tak dalej, było raczej poprzez te jego rozmowy z tymi dwoma dymkami. Później w kolejnej serii, tutaj czy sięgnę teraz jakoś, był już tylko jeden dymek, no i drugi był zastąpiony potem przez agentkę Preston i to też była jakaś fajna dynamika, ale mówię, to już ta, ta seria wyszła dosłownie miesiąc po ostatniej historii z tego runu Daniela Waya, więc to nie jest tak, że to jakoś ileś lat później wyszło. To było w cały, mniej więcej te same czasy, co końcówka serii Daniela Waya. Tak dla perspektywy dla was. I kurczę, fajnie, fajniejsze właśnie tutaj było wgłębienie się potem, jak agentka Preston była tam w głowie Deadpoola, że tak to powiem. I potem dalsze rozwinięcie przez yy, scenarzystów. I yy, tutaj właśnie Deadpool leżał u Daniela Waya, u Daniela Waya, jeśli chodzi o te takie wgłębianie się w charakter Deadpoola. Jeśli byłoby więcej takich historii przedstawiających jego, wiecie, szalony geniusz i wiecie, takie jakieś akcje, no to myślę, że to było fajniejsze dla osób, które właśnie chociażby czytały dla takiej fajnej akcji, a nie może dla wgłębienia się. Wtedy, wiecie, zawsze to by było jakoś tak, że w miarę jednolita grupa o podobnych upodobaniach, czy na przykład, że ta grupa fanów lubi taką akcję i tak dalej, miałaby tutaj mniej więcej coś stałego w tej serii, ale tutaj raz, no tak, Deadpool jest taki fajny, szalony geniusz, tutaj nagle jest idiotą, żeby dla śmiechów, tutaj potem jest idiotą dla historii, żeby mógł wysadzić tą łódź podwodną. I takie nie wiadomo, co się tam działo, kurczę. Wydawał mi się Daniel Way strasznie niezdecydowany z tym, jak chciał, chciał tą serię pociągnąć, dlatego na początku, Yy, pomijając, pomijając tą serię z Piratem, po prostu wywalmy tą serię z Piratem, co, nie serię, tą yy, yy, historię z Piratem, no to od samego początku, przez te zombie, ale potem od samego początku do tego Macho Gomeza i kosmosu, to było naprawdę solidne. Yy, nie patrząc właśnie na to, jak tam chciał zostać szeryfem, na te takie, wiecie, pojedyncze gówniaki, że tak powiem, czyli te, ten, te zombie, szeryf i pirat, to ta seria była nawet solidna według mnie. Przyjemnie to się czytało, ale potem to aż taki, no kurczę, jak mam kibicować Deadpoolowi, kiedy on się chce sam zabić? Weź mu tutaj kibicuj, kurczę. Jest tutaj główną postacią serii, Chce, chcemy mu kibicować, chcemy, żeby jakieś swoje trudności ze sobą przezwyciężył i tak dalej. I weź mu tutaj kibicuj, kiedy po prostu cały czas wydawało się, że robił wszystko, żeby nas czytelników wkurzyć, że już mu tutaj kibicujemy Deadpoolu, tak, no tym bohaterem, czy tak, odzyskaj pieniądze jako najemnik na początku. No i cały czas Deadpool jakby nie, nie, nie dostawaliśmy takiego paybacku, takiej satysfakcji, że tyle widzieliśmy Deadpoola, jak już w końcu coś tam robił i nie dostawaliśmy takiego, nie paybacku, takiego payoffu, złe słowo. Yy, takiej zapłaty za te nasze czekanie, za czytanie tych historii, że tak, w końcu Deadpool przezwyciężyłeś się czy coś. Yy, no i to był chyba ten problem tej serii, kurczę, wiecie? Cały czas jakby już kiedy myśleliśmy, że już zaraz dostaniemy nagrodę, że Deadpool coś tam fajnego zrobi, no to a nagle nie, a nagle Deadpool zrobi to. No to już dobra, no to może w końcu teraz już to mu się uda, nie, nagle znowu to. I tak to mniej więcej wyglądało i tak to chyba podsumuję, więc dajcie mi znać, co o tym myślicie. Naprawdę, wspomnę tylko, że to były, mówię, inne czasy, inne poczucie humoru, takie akurat u Daniela Waya było to takie dość internetowe, yy, takie randomowe, Deadpool lol, wiecie o co chodzi. <laughs> Więc tak to chyba podsumuję. Mm. Mówię, dajcie znać, co wy myślicie. I naprawdę wątpię, że jest tutaj wiele osób, które dosłownie przeczytało wszystkie serie Deadpoola i może stwierdzić, tak, to jest najgorsza seria Deadpoola. Yy, raczej mało jest takich osób, taki, opinia takich osób byłaby cenna, ale naprawdę yy, też nie chciałbym całej tutaj serii spalić, yy, tylko, wiecie, przez jakieś kilka gorszych historii, bo to naprawdę sprawiło mi sporo radości. Mówię, od tego początku do Macho Gomeza, potem kilka historii było też fajnych, ale dobra ludziska, więc jeśli ci się spodobało, zachęcam do stawienia łapki w górę, jeśli nie, łapki w dół, no bo po coś też są. Tutaj się pojawiła jeszcze ta playlista, jakbyście chcieli sobie jeszcze raz całą obejrzeć, teraz z nowym światłem czy coś takiego. Tutaj jakiś dopasowany do was filmik się pojawił, więc dzięki, cześć!